Witam Was serdecznie w całkiem nowej serii, która wyjątkowo nie będzie miała zupełnie nic wspólnego z serialami, czy to żywymi, czy martwymi. Wiązać się będzie za to silnie z moim wielkim hobby, któremu kilka lat temu oddałam bez mała całe serce i duszę. Gry muzyczne, bo to o nich będzie traktować ten cykl, z pewnością są Wam w jakimś stopniu znane. Prawdopodobnie obiło się Wam o uszy takie coś jak Guitar Hero, a jeśli bywacie na konwentach miłośników mangi i anime, to z całą pewnością natknęliście się na takie dziwne pomieszczenie, w którym do późnych godzin nocnych miotają się osoby płci obojga, wycierając stopy jakieś ułożone na podłodze szmaty czy też panele. Charakterystyczny dla owego pomieszczenia zapach przepoconych skarpet zapewne zniechęcił Was do bliższego zapoznania się ze zjawiskiem. A jeśli w ciągu ostatnich paru lat spędzaliście wakacje nad polskim morzem, to pewnie zauważyliście jakąś grupę szaleńców miotających się po dużych panelach ciężkich automatów, względnie machających rękoma przy jakichś maszynach, co nasuwało silne skojarzenie z opędzaniem się od komarów. Cóż, to tylko niewielki wycinek tego całego szaleństwa związanego z grami muzycznymi. Mam cichą nadzieję, że dzieląc się z Wami informacjami na ich temat, nie tylko zainteresuję Was zjawiskiem, ale też zachęcę do wypróbowania swoich sił, choć w jednej z nich. Zobaczymy. A tymczasem zapraszam na pierwszy odcinek z serii Tańcogrania z Akane.
Pa' arriba y pa' abajo, pa' centro y pa' dentro, la fiesta de esta noche, mambo, mambo, eh. Pa' arriba y pa' abajo, pa' centro y pa' dentro, la fiesta de esta noche, mambo, mambo, eh.
W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się grze, którą zdobyć jest dość łatwo, przynajmniej jeśli posiadacie P S P i lub N D S. Jej oryginalny tytuł to Taiko no Tatsujin, przy czym osobom, którym język angielski jest znacznie bliższy od japońskiego, łatwiej pewnie będzie zapamiętać amerykańską nazwę Taiko Drum Master. Gra zaprezentowała mnóstwo odsłon i została wydana na rozmaite platformy, na automaty, PlayStation, N D S, P S P, Wii, a nawet na telefony komórkowe. W założeniu zabawa jest banalnie prosta. Dostajemy do ręki bębenek i pałeczki i napierniczamy w niego w rytm muzyki i zgodnie ze wskazówkami, które wyświetlają się na ekranie. W przypadku N D S-a korzystamy ze stylusów, a w P S P gramy po prostu palcami. No dobra, rzućmy okiem na to, jak w praktyce wygląda zabawa. I zacznijmy od wersji na PlayStation dwa. Wybór piosenek jest całkiem spory, każda z nich prezentuje inny poziom trudności wyrażony poprzez ilość gwiazdek. Im ich więcej, tym trudniejsza piosenka. Co ciekawe, każdy utwór ma dodatkowe poziomy trudności. Na razie nie szalejmy i wybierzmy coś w miarę prostego.
Normal selected! Now, let's begin!
Cała filozofia to uderzanie w bębenek, zgodnie ze wskazówkami wyświetlanymi na ekranie. Czerwone kółko oznacza, że musimy uderzyć w środkową część bębenka, a kółko niebieskie sygnalizuje konieczność uderzenia w jego bok. Nasze postępy rejestruje pasek u góry ekranu, zapełniający się za każdym trafieniem. Zapełnienie go w przynajmniej trzech czwartych oznacza pomyślne przejście piosenki. Warto jednak podkreślić, że każda skucha oddala nas od wygranej. Okej, wiecie już zatem, na czym polega zabawa. Zasady są naprawdę proste i wystarczy tylko kilka podejść, by oswoić się z systemem grania i przejść co prostsze piosenki, otrzymując za nie naprawdę wysokie noty. No dobra, a co w sytuacji, w której te parę piosenek zacznie się Wam nudzić? Zmiana poziomu trudności rozwiąże ten problem i prawdopodobnie poskutkuje szybką eksmisją na bruk.
Oni selected! Now, let's begin! Fifty hit combo!
Tym wszystkim, którzy nie chcą za bardzo podpadać sąsiadom, względnie kupować odrębnego kontrolera do PlayStation dwa, pozostaje jeszcze wersja na N D S i P S P. Na obie te konsole wyszło kilka gier z serii Taiko no Tatsujin, więc jest w czym przebierać, a frajda z grania jest naprawdę duża. Dostajemy też zabawne minigry, niestety dla osób nieznających japońskiego przejście ich może okazać się prawdziwym wyzwaniem. Dużo łatwiej jest ogarnąć grę podstawową. Szybko można się nauczyć, jak kolejno klikać, by zagrać w ulubioną piosenkę, jak zwiększyć poziom trudności i sprawdzić swoje wyniki. Przyznam, że bicie rekordów naprawdę wciąga i człowiek potrafi kilka godzin siedzieć i klikać jak szalony, żeby tylko poprawić swoje wyniki na ulubionych utworach. Okej, przejdźmy do najważniejszego, czyli do gry na N D S i na P S P. Zacznijmy od Nintendo. Wybieramy grę i gramy w sposób bardzo podobny do tego, jaki znamy już z PlayStation. Bębenek jest na ekranie, pałeczki zastępują nam stylusy i możemy beztrosko i radośnie grać ile wlezie. Od czasu do czasu dostawać też będziemy zabawne bonusy, które pozwolą przyozdabiać bohaterów gry, a są nimi żywe bębenki Taiko, Katsu i Don. Można się oczywiście zastanawiać, jaki jest sens zakładania masek walcom czy też beczkom, ale osobiście uważam, że jest w tym pewien urok.
No dobrze, a co z P S P? Tu sprawa wygląda trochę inaczej. Gramy za pomocą tych oto przycisków. Pozostałe zasady są niezmienne, po prostu musimy przyciskać odpowiednie przyciski odpowiadające za uderzenie w pożądaną część bębenka. Wybór piosenek jest kolosalny i przyprawia o zawrót głowy. Do dzisiaj, a gram już ze trzy lata, no rzecz jasna nie codziennie, nie przeszłam wszystkich. Podsumowując, Taiko no Tatsujin to naprawdę fantastyczna gra muzyczna. Bardzo ładne wykonanie, ogromna ilość piosenek, zróżnicowany poziom trudności, łatwe sterowanie. To wszystko sprawia, że można wciągnąć się naprawdę na długie godziny. Jeśli zatem lubicie muzykę i gry zręcznościowe, sięgnijcie po Taiko. Kto wie, może staniecie się fanami?
この曲で遊ぶドン。さあ、始まるドン。